Hej, witam wszystkich w pierwszym i jednocześnie bardzo nietypowym odcinku z Minecrafta na kanale, ponieważ dzisiaj będę uczył mojego tatę grać w Minecrafta. Tata, przywitaj się.
No hej, hej, właśnie pierwszy raz będę grał w Minecrafta, zobaczymy, czy to mi się to uda w ogóle coś zatrybić w tej grze.
A jak to się stało, że, zaczą- że postanowiłeś zagrać w Minecrafta?
No nie wiem. <laughs> Wszyscy grają, to chciałem też spróbować. Może, mo, mo, może akurat e, załapię się w to.
Decyzja tak zwana spontaniczna.
No, tylko od, od, od czego,
Dobra, no to dzisiaj będziemy uczyć tatę totalnych podstaw.
właśnie od czego zaczynamy?
Tak. No właśnie, jeszcze przed tym, nie wiem dlaczego nam skinów nie widać, to naprawimy w następnym odcinku. To tak. Jak widzisz, cały świat zbudowany jest z klocków.
No coś tu widzę.
I
Jakieś drzewa, chmurki.
to zaczniemy od podstaw. Poruszasz się klawiszami W, A, S, D. Lewa ręka.
Mhm. No to mam.
Spacją skaczesz, a myszką stawiasz bloki i niszczysz.
To mam.
To są podstawy. Jeszcze zrobimy sobie dzień. O.
Mogłem tu wejść na górę, żeby lepiej widzieć.
Mogłeś. Teraz pierwszą, pierwszą ważną rzeczą, najważniejszą rzeczą jest zebranie drewna, bo to jest podstawowy surowiec.
A czym to zbieramy?
Drzewo jest na przykład, no na przykład drzewo masz tutaj, o.
O, tam jakiś owieczka biega.
Zobacz, to jest drzewo. Żeby zebrać drzewo, musisz uderzać je, trzymając lewy przycisk myszy.
Mhm. No to czekaj, będę próbować. No to... No mam.
No to zbierz go więcej. Tu na górze jeszcze masz.
Tutaj też można, u góry.
No tak, zbieraj całe. Tylko trafić musisz. O, w ten sposób.
To zbieram, zbieram chyba tyle. A co z tym drzewem?
Dobra.
Nie spadnie? <laughs>
Są modyfikacje, które robią coś takiego, że po zniszczeniu jednego klocka całe się ścina. W sensie przewraca się.
Czy to od razu wziąłem? To nie muszę gdzieś zbierać.
No tak, masz, masz to w ekwipunku. W sensie ono wypadło i ty je zebrałeś. Ja też sobie trochę zbiorę takiego innego.
A te różowe to są inne drzewa?
Tak, to są inne drzewa i one inaczej wyglądają i rzeczy, które się z nich robi, mają inny kolor, ale to tyle. Działają tak samo poza tym. I patrz, z tego robisz, wchodzisz w ekwipunek klawiszem E
O, mam.
i tam masz coś takiego jak crafting albo wytwarzanie.
A czego ja tu jestem jakoś... Czego ja tu jestem jakąś dziewczyną, czy to co jestem?
To jest twój skin, bo nie wykrywa nam poprawnych skinów na serwerze, nie wiem dlaczego. Później to naprawimy.
Dobra.
Masz coś takiego jak wytwarzanie, widzisz? Albo crafting, nie wiem, jak to się tam u ciebie nazywa po polsku.
Tak. Wytwarzanie.
No i tam sobie wsadzasz deski. Znaczy pierwsze, pierwsze wsadź tam drewno i z tego wytwórz deski.
Dębowy pień mam.
Tak, no to wsadź go tam w te cztery, w jedną z tych czterech kratek.
Jedną mam wsadzić, czy jedną, tak?
Wszystkie sobie, wszystkie sobie wsadź w jedną kratkę.
No.
No i widzisz, i teraz obok takiej strzałki powinny ci się pojawić deski.
Tak, dębowe deski.
No to je sobie weź. I teraz po jednej desce ustaw w każdym, w każdej z tych kratek.
Ojejku, co to mi się tu porobiło? W których kratkach? Tutaj w tych czterech?
Tak, w każdej z tych ustaw jedną deskę.
Czekaj, bo to nie to takie proste. No dobra, mam.
No i powinien ci się w, obok tej strzałki stworzyć stół rzemieślniczy, czy jakoś tak, albo stół do wytwarzania, coś takiego.
Stół rzemieślniczy.
No, to weź go i musisz go postawić. Nie tak, ty go wyrzuciłeś. Leży przed tobą.
No i co mam z nim?
No podejdź do niego, żeby go podnieść. I musisz go postawić prawym przyciskiem myszy. Tylko musisz go pierwsze wziąć sobie do ręki. Przeciągnij go na ten taki pasek, co masz na dole. I to jest jakby twój podręczny ekwipunek, który masz jakby, wiesz, na wyciągnięcie ręki, jakby. Takiego.
No nie mogę, znowu się chyba wyrzucić. Nie.
No musisz go na ten pasek taki oddzielony w ekwipunku, ten na dole przeciągnąć.
A, to przyciągłem. No i jest tam.
No i teraz musisz go wybrać odpowiednim klawiszem na klawiaturze od jeden do dziewięć. Albo scrollem w myszce.
Cztery. Tu cztery.
Tym kółkiem. To jest pień.
Hmm.
Przeciągnąłeś go sobie na ten pasek?
No przyciągnąłem, ale jeden to... Czekaj, czekaj, no. Jeden to... O, ter, teraz mi stół rzemieślniczy na, jedy, na jedynkę wskoczył.
No, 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 no i masz go w ręce.
No.
Teraz wyjdź z tego ekwipunku swojego
No.
i postaw go gdzieś na ziemi prawym przyciskiem myszy.
Aha. No jest.
No. I teraz jak klikniesz na niego prawym przyciskiem myszy, to ci się otworzy taki bardziej zaawansowa- takie bardziej zaawansowane wytwarzanie. Widzisz?
Muszę do niego po...
dziewięć na dziewięć kratek. trzy, trzy na trzy kratki, teraz masz łącznie dziewięć.
No mam. Tak.
No i teraz jak sobie ustawisz tam dwie deski, jedna pod drugą, to tworzysz patyki.
Dwie deski, jedna pod drugą.
Tak.
No mam, jakieś cztery mi się pokazało. Pa- patyk.
No, to weź je sobie.
No.
I teraz jak masz te patyki, to tworzymy podstawowe rzeczy, w sensie podstawowe narzędzia.
A gdzie daję? Tutaj do ekwipunku, do, czy do tego niżej?
Tak, na, na razie sobie, no gdziekolwiek je przyciągnij, żeby cię miał w ekwipunku gdzieś.
Mhm.
I bierzesz teraz te patyki i ustawiasz na samym środku jeden patyk i pod nim drugi.
No.
I teraz nad tymi patykami y, ustawiasz trzy deski, robisz taką literę T.
Czy ja mam tyle desek?
No raczej masz. A jak nie, to miałeś tam chyba jeszcze jakieś, jakieś drewno, to możesz sobie przerobić tam na deski.
No dobra, bo mi wyskoczyła drewniana motyka, bo nie mam jednej tej deski.
To nie... No, poczekaj.
Chyba że muszę...
To musisz sobie wytworzyć jeszcze więcej desek. Masz tam drewno chyba jeszcze w ekwipunku. Sorki.
No dobra, ustawiam patyki. No i mam jakiś drewniany kilof.
No i teraz, jak masz ten drewniany kilof, to robimy kolejne narzędzie, czyli siekierę.
A co robię z tym, z tym kilofem? Daję do ekwipunku, tak?
Tak, żebyś miał go na tym pasku szybkiego wyboru jakby.
Mhm.
Teraz ustawiasz patyki znowu tak samo na środku
Jeden?
Dwa.
Jeden po drugim, tak?
Tak.
No.
Teraz nad nim dajesz jedną deskę. Nad nimi. Obok tej deski dajesz po prawej drugą deskę.
Mhm.
I pod tą drugą deską dajesz jeszcze jedną. Tak, żeby zrobić taki kształt jakby siekiery.
Drewniana siekiera.
Tak, to weź ją sobie.
Mhm.
Oprócz tego można stworzyć jeszcze łopatę i miecz, ale to nam na razie nie będzie potrzebne. Ma, ma, masz tą siekierę?
Mam.
Dobra, to zabieramy ten crafting, ja go zabiorę. I musimy znaleźć jakieś miejsce na bazę na pierwszą noc, jakąś taką prowizoryczną. Na przykład kopać się w jakąś górę albo jakąś jaskinię, czy coś takiego. Możemy to zrobić na przykład o tam. Chodź. Bo w nocy pojawiają się na... No, pojawiają się w świecie potwory, które w dzień się palą i w dzień ich już nie ma.
O, krowy chodzą tam.
Tak, krowy...
Można ich...
Z krów można dostać jedzenie, jak się taką zabije. Tak samo ze świń, kurczaków, owiec i takich innych stworzonek. Jedzenie też jest potrzebne. Na dole nad tym swoim paskiem szybkiego wyboru masz mm, takie trzy inne paski. Masz doświadczenie, czyli taki zielony pasek, który się napełnia. Masz zdrowie, czyli te serduszka. I masz twój poziom głodu, czyli te takie mięska jakby.
Mhm.
Jak ten głód ci spadnie do zera, to wtedy zaczynasz dostawać obrażenia od głodu. Tutaj na przykład możemy się wkopać i tutaj stworzyć pierwszą bazę. Zobacz, kilofem niszczy się o wiele szybciej kamień i możesz go dzięki temu zbierać. Kop.
Trzeba trzymać?
Tak. Możesz nam wykopać jakieś takie prowizoryczne mieszkanko. A ja stworzę drzwi.
No a co jakbyśmy zostali na tym, to by nas zjadły te pory?
No prawdopodobnie, prawdopodobnie tak, bo nie mamy żadnego ekwipunku, żeby się przed nimi bronić, a właśnie nadchodzi noc. O patrz, wędrowny handlarz do nas przyszedł.
U. Co on daje?
Oj, zrobił się, nie, zrobił się niewidzialny, bo nadchodzi noc. Jak się na niego kliknie prawym przyciskiem myszy, to można z nim handlować. Tylko że trzeba mu płacić szmaragdami, a my szmaragdów nie mamy. Trzeba je pierwsze znaleźć.
A to jest zwierzaki? To co, to jakieś lamy?
To są, to są lamy.
On się zrobił na noc niewidzialny, żeby go potwory nie atakowały, wypił miksturę.
No, a my nie możemy mieć takiej mikstury. Mhm.
Możemy, tylko trzeba taką zrobić pierwsze. Pójdę jeszcze zebrać na szybko trochę drewna, żeby zrobić węgiel drzewny i pochodnie.
A co ja mogę z tymi kamieniami później zrobić? Coś mogę zrobić?
Możesz zrobić na przykład piec. Zaraz ci pokażę, jak to zrobić.
Bo ciemno tutaj się robi.
No i już, już. Tylko pójdę po drewno i zrobię pochodnie.
Jeszcze w tą stronę.
Możesz tak wykopać, żeby tam dużo miejsca było. Dobra, potworów jeszcze nie ma, poza jednym szkieletem.
Już chyba nie...
O, już są. Dobra, teraz jak masz ten kamień, to przydałoby się, żebyś zrobił nam piec. Kilof ci się zepsuł. O, i znalazłeś węgiel. Zobacz.
Czemu mi się zepsuł za dużo, żem ten?
Tak, bo one mają swoją wytrzymałość i po jakimś czasie te narzędzia się psują. To jest węgiel. Z węgla można robić pochodnie. Wykopiemy go trochę. Masz jeszcze patyki?
Mam dębowy pięć dwa.
Masz. Rzuciłem ci węgiel, to zrób sobie patyki, tak jak cię wcześniej uczyłem.
No nie wiem, pierwsze dębowe deski muszę, tak?
Tak, pierwsze dębowe deski, a potem z dwóch dębowych desek patyki.
No dobra, nie muszę tego mieć stołu.
Mm, nie musisz, jak ci się miesz- jak ci się receptura mieści w tych czterech kratkach, to nie musisz.
O, jest.
Ale możesz używać też stołu, jeśli chcesz.
No dobra, a jaka była receptura? <laughs>
Stawiasz dwie deski pod sobą i tak robisz patyki.
No to mam cztery patyki. No a teraz, że te, żeby ten yy, kilof, to muszę mieć już ten stół.
Kilo, kilof zrobimy zaraz. Pierwsze zrób pochodnie. Jak masz patyki, to ustaw jeden patyk i nad tym jednym patykiem ustaw jeden węgiel. I powinny ci się stworzyć cztery pochodnie.
No to mam.
Masz te pochodnie, to teraz je gdzieś postaw, żeby było jasno. Najlepiej na ścianie. Wyrzuciłeś się.
To czym stawiam? Gdzie?
No musisz je sobie przyciągnąć tak samo jak crafting wcześniej. Na ten pasek szybkiego wyboru na dole i po prostu postawić prawym przyciskiem myszy, jak masz je w ręce.
No dobra. Prawym przyciskiem myszy mam w ręce.
O, widzisz?
Je, to ile?
Teraz jest jasno.
No to tam.
I tam, tam gdzie się mieszka, musi być jasno, bo w miejscach, gdzie jest ciemno, pojawiają się potwory. Teraz wejdź sobie w ten crafting, jak masz kamień.
No w to?
Tak. Ten stół rzemieślniczy. I teraz ustaw kamień
Dobra, ja... Jak to wchodzę?
no prawym przyciskiem myszy.
A, dobra, no.
I teraz ustaw kamień na każdym polu poza środkowym, żeby stworzyć piec.
Piec. Mam.
No i postaw go gdzieś tutaj obok tego craftingu, najlepiej o tutaj w tym rogu. O tu o.
Tu?
No na przykład tu.
O.
Jak widzisz, mamy piec. Teraz w piecu można przepalać na przykład yy, różne minerały, na przykład żelazo, żeby stworzyć sztabki żelaza, czy złoto i tak dalej. Albo gotować w nim jedzenie. Chociaż gotowanie jedzenia jest szybsze w innych, yy, innych, że tak powiem, urządzeniach typu na przykład ognisko albo yy, wędzarka czy coś takiego, ale tutaj to na razie musi wystarczyć. Patrz, rzuciłem ci mięso. Widzisz?
No, odblokowano recepturę sprawdź.
Tak, i teraz wejdź w ten piec, tak samo jak w crafting, prawym przyciskiem myszy.
No mam.
Widzisz, masz takie dwa, masz takie dwa pola. Na tym górnym połóż to mięso, a na tym dolnym daj węgiel, który ci wcześniej rzuciłem. A jak nie masz węgla, to może być też drewno, cokolwiek, co na logikę się pali. O, i widzisz, i zaczęło się przypalać.
Mhm.
Jak ci ta strzałka doleci tam do końca, to widzisz, masz teraz upieczone mięso.
Je. No i co z nim robię?
No i teraz możesz sobie przyciągnąć do ekwipunku.
Pieczona wołowina.
I jak masz, tak, i jak masz je w ręce, to możesz, to jak przytrzymasz prawy przycisk myszy, to twoja postać zaczyna to jeść, żeby napełnić sobie ten pasek jedzenia. Tylko musisz go mieć w ręce, tak jakbyś chciał to postawić po prostu.
No dobra, jak ja to przechodziłem przy... Mhm. Dobra. Mam. W ręce.
Dobra, to wyjdź sobie z tego pieca i teraz przytrzymaj prawy przycisk myszy. Prawy. Nie na piecu.
No i nic się nie dzieje.
No trzymaj prawy przycisk myszy teraz.
To aż tak długo?
No trzymaj długo.
No i co?
No i co, nic się nie dzieje? Masz to mięso w ręce?
Nie.
Masz.
No mam.
A trzymasz na pewno prawy przycisk myszy, a nie lewy?
No prawy trzymam.
No i co, i nie ma żadnej animacji, że jesz?
Nie. Nic się...
A jesteś głodny w ogóle?
No nie wiem. Chyba nie aż.
Ile masz tych... No jak, ile masz tych mięsek na dole?
Dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
To jakim cudem masz dziesięć? Znaczy, że nie jesteś głodny. Jakimś cudem.
No.
Nie wiem jak. No ale w każdym bądź razie, mm, jak jesteś głodny, to trzymasz to i wtedy twoja postać zaczyna jeść. Nie możesz jeść, jak nie jesteś głodny. Patrz, zaczął się robić dzień.
To co? Wychodzimy?
To, to znaczy, że przetrwaliśmy pierwszą noc. A
Hurra! Będziemy żyć.
gratuluję.
No.
A jako że przetrwaliśmy pierwszą noc, to na tym chyba będziemy kończyć ten odcinek. Tą pierwszą lekcję, można tak powiedzieć.
No i teraz muszę to...
Jakieś, wraż- jakieś wrażenia?
Komplikowane jak na razie. <laughs>
A jak się bawisz?
Super. Super, ale zobaczymy.
No, taką miałem nadzieję.
Zobaczymy, czy to załapie wszystko. Dobra, to nic. Kończymy na teraz i za chwilę czytam.
Dobra.
Na następny dzień będzie następna lekcja.
Tak, to dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do subskrypcji, komentowania, zostawienia łapek w górę i innych takich dupereli.
Dzięki. Cudaków.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej.
Do zobaczenia.